Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zrobimy sobie energię do końca roku z kart klasycznych, bez konkretnego pytania. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie, co karty pokażą. Kochani, bardzo fajnie, bo już miłość oczywiście w pierwszej kolejności nam powychodziła. Ale bym powiedziała też miłość do siebie, tak? Miłość do ludzi, towarzyskość, wyjścia, się coś też tutaj, przepraszam, uswobodzicie z czegoś. Wielkie zwycięstwo Was czeka w strefie miłości. Będziecie też mieli szczęśliwy związek, będziecie mogli tworzyć rodzinę. Gdzieś dziesiątka kielichów, będziecie zakochani, będziecie, ja bym powiedziała, napawani tak miłością do siebie, do ludzi, do świata do końca roku, że naprawdę dużo osób, które mnie słuchają, niezłą transformację tutaj <laughs> przejdą i to w miarę szybko. Co tam jeszcze karty nam mówią? Tutaj w strefie miłości dla kobiet pojawia się mężczyzna. Jest to mężczyzna o ciemnych włosach, albo w waszym wieku, albo będzie troszeczkę młodszy, ale i poznacie go gdzieś wśród ludzi. Tylko, kochani, uważajcie, bo może tutaj też pojawić się zazdrość. Jak wejdziecie w relację z tym mężczyzną, może to być koziorożec zodiakalny. Zaraz tutaj się pojawia zazdrość kobiety o to, że macie mężczyznę. Może to być, nie wiem, matka, koleżanka, tak, przyjaciółka. I tu mogą być jakieś spory o tego mężczyznę. W pracy. W pracy będzie bardzo dobrze. Tutaj widzę finanse jak najbardziej do końca roku są dosyć dobre. Będziecie mieli za coś odpowiedzialność lub do końca roku w pracy weźmiecie jakąś odpowiedzialność, tak? E, tutaj też widzę, że szef e, Was też również jakby zmotywuje, pochwali e, i w końcu doceni. Jak już powiedziałam, szczęście i wzajemne oddanie w rodzinie do końca grudnia Was czeka. Jeśli coś na coś, przepraszam, <laughs> jeśli na coś czekaliście lub na kogoś, karta czasowa mówi, że od dwóch dni, dwa tygodnie lub dwa miesiące do dwóch miesięcy spełni się to, o czym Wy, kochanie, tu, kochani, marzyliście i I może sobie też afirmowaliście, tak? Czyli dajcie sobie dwa dni do dwóch miesięcy, a powinno się Wasze marzenie, życzenie spełnić. Mm. Jeśli chodzi o Wasze dzieci, to ja bym powiedziała, zobaczycie taki jakby progres u Waszych dzieci, bardziej nastolatków lub już tacy, takich dzieci pełnoletnich. Tutaj mogą sobie znaleźć pracę właśnie do końca roku lub wykazać się czymś takim ambitnym i będziecie jakby też z tego powodu bardzo zadowoleni. Do końca roku tutaj widzę jakąś nowość, może pojawić się nowy pomysł, jakiś, ale też właśnie nowa miłość Was będzie czekała i faktycznie od tej nowej miłości powolnym krokiem wejdziecie w coś nowego. Ten mężczyzna lub ta kobieta do końca roku, która się pojawi u Was, wprowadzi do Was, do Waszego relacji, do Waszej relacji taką świeżość, taką nowość właśnie. Na pewno będzie Was obdarowała prezentami, tak? Możliwe, niektórzy z Was do końca roku widzę, że się tutaj zaręczą i, i będzie też rozmowa o, o ślubie. Proszę, karta rada, proszę tutaj nie rozpominać i nie wchodzić znowu w stare jakieś żale, smutki, jakieś rozczarowania, nie wchodzić w stany depresyjne z przeszłości. Pamiętajcie, jak już mówiłam, że przeszłość już nie ma znaczenia, przyszłość nie istnieje i żyjemy tu i teraz. Jeżeli ktoś szukał pracy, jest najlepszy czas jeszcze do końca grudnia na znalezienie pracy, a pomoże Wam w tym kobieta o czarnych włosach. I zobaczymy może jeszcze takie przesłania od aniołków do końca roku. E, nic, kochani, na siłę. Proszę nic nie robić na siłę, zaufać Bogu, Wszechświatowi, tak? A otworzą się przed Wami wszystkie drzwi. E, weszliście w fazę pięknej, wspaniałej mocy, więc proszę tak zostać i użyć swoich zdolności, by rozwiązać jakiś problem. Ehm, kochani, co tam jeszcze karty mówią? Twoje modlitwy zostaną wysłuchane w zimę. Tak jak właśnie ta karta mówiła e, z kart klasycznych od dwóch dni do dwóch tygodni. To też jest nawet okres zimowy, bo wiadomo, też czas e, tutaj u góry nie jest określony. Po prostu on u góry nie istnieje. Więc możecie sobie też tak jakby podpiąć pod styczeń, luty. Kochani, wszystkiego dobrego, niech się spełnia wszystko dla Was, co najlepsze. I ja zapraszam na sesję jasnowidzenia, którą robię, kochani, z Wami online. Zapraszam serdecznie, nawet żeby sobie popytać o, o parę spraw do końca roku, jeszcze sobie może prześwietlić parę rzeczy i wejść z fajną energią, bo ja zawsze u, na, w tych sesjach podwyższam Wasze po prostu, kochani, wibracje i czujecie się o niebo lepiej. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Jasnowidz Anna.